Historycznie słaby występ G2 Esports? Bleed w centrum skandalu. Nowy skład ENCE. Polacy znają rywala na turnieju Tier 1. Oczywiście zostawcie subika, bo jest to nowy kanał. Wpadajcie na Discorda, bo macie konkurs. Oczywiście tutaj na ekranie powinna wam się pojawić informacja, a ja już bez zbędnego przedłużania lecę z materiałem. Historyczny występ G2 Esports i Niko podczas IEM Rio 2024. Całe G2 Esports zagrało fatalnie. Przegrali dwa spotkania i odpadli jako pierwsi z całego turnieju. Na start porażka z Heroic 10-13 i następnie 0-2 z Eternal Fire, a co ciekawe, w tym meczu byli w stanie ugrać zaledwie 10 rund w dwie rozegrane mapy. Niko, czyli ich wielka gwiazda, na tym turnieju nie istniał. Rating na poziomie 0,53 to najgorszy występ w historii u tego zawodnika. Nigdy nie było gorzej. Nawet w Game Show Global Esports Cup zanotował 0,55, gdy reprezentował barwy MOUZ. Ciekawostką jest to, że dosłownie kilka chwil temu G2 wygrało cały turniej i nie minęło dosłownie kilka chwil i zagrali totalną kaszanę. Jednak z pozytywnych informacji, Hunter w G2 jest już 5 lat, rozegrał do tej organizacji 881 map i jak informuje profil G2, tysiące wspomnień za nami i jeszcze więcej przed nami. Przejdźmy do poważnego tematu. Organizacja Bleed w centrum skandalu. Gracze i sztab trenerski drużyny CS2 opublikowali otwarty list, w którym szczegółowo opisali liczne problemy związane z wynagrodzeniem i łamaniem kontraktu. W szczególności ujawniono, że kierownictwo Bleed opóźniało wypłatę wynagrodzeń przez kilka miesięcy. Niektórzy gracze i trenerzy nie otrzymywali wypłat przez 4 miesiące. Kolejnym istotnym problemem była organizacja bootcampów przed ważnymi zawodami. W otwartym liście drużyna zauważyła, że gracze byli zmuszeni płacić z własnej kieszeni za przygotowania do kwalifikacji RMR, gdyż organizacja odmówiła pokrycia tych kosztów. Ponadto Bleed nie wypłaciło około 60% nagród pieniężnych za udział w turniejach. Gracze zauważają, że każda płatność była opóźniona, a organizacja nie dostarczała żadnych wyjaśnień dotyczących dalszych wypłat. Płatności za transfery kilku graczy również zostały zakłócone. Problemy dotknęły nie tylko składu CS2. W liście napisano, że gracze z innych dywizji Bleed, w tym drużyny Dota 2, Valorant i Rainbow Six, również kontaktowali się z trenerami CS2 z podobnymi skargami. Wskazuje to na systemowe problemy w zarządzaniu organizacją. Jednym z kluczowych zarzutów w otwartym liście był brak jakiegokolwiek dialogu ze strony najwyższego kierownictwa Bleed. Gracze i trenerzy twierdzą, że kierownictwo po prostu zniknęło, przestało odpowiadać na zapytania, nie dotrzymało obietnic i nie dostarczyło żadnych informacji o dalszych działaniach.
Gracze poinformowali, że obecnie konsultują się z prawnikami, aby określić swoje następne kroki. Jednocześnie drużyna zamierza uczestniczyć w nadchodzących turniejach pod nazwą Unpaid, dopóki nie znajdą nowej organizacji, która zapewni stabilne wypłaty i właściwe zarządzanie. Dochodzi do tego współpraca z innymi organizacjami. Menadżer G2 zabrał sprawę w tej kwestii i wypowiedział się następująco. Osobiście miałem nadzieję, że era złamanych obietnic w e-sporcie już dawno za nami. Mamy kilka nierozwiązanych spraw z Bleed, których ze względów prawnych nie możemy obecnie szczegółowo omawiać. W pełni rozumiemy frustrację Kasada i jego zespołu. To powinno być niedopuszczalne w 2024 roku. Do tego organizacja Apex oficjalnie potwierdziła, że nie otrzymała środków za transfery zawodników Noka oraz Jkema, którzy dołączyli do Bleed w maju tego roku. Apex czeka na sfinalizowanie zobowiązań finansowych, ale do tej pory nie otrzymali żadnych płatności. Przedstawiciele NIP potwierdzili, że chociaż ostatecznie otrzymali płatność za transfer Hampusa, to proces był długi i problematyczny. Opóźnienia i trudności we współpracy stały się codziennością w komunikacji z Bleed. Bleed odniosło się też do całej sytuacji, wydając oświadczenie. Jesteśmy świadomi niedawnego oświadczenia złożonego przez naszą drużynę CS2. W celu zapewnienia przejrzystości publicznej skład ten został opłacony do sierpnia, a wrześniowe pensje są w trakcie przetwarzania. Bleed eSports jest w stałym kontakcie bezpośrednio z drużyną w sprawie wszystkich nierozstrzygniętych kwestii. Bleed eSports zainwestowała znaczącą kwotę w Counter-Strike'a, umożliwiając Kasadowi pełną kontrolę nad wszystkimi sprawami, aby zrealizować jego wizję. Żałujemy, że ta okazja została potraktowana w ten sposób, ale będziemy nadal szukać najlepszej drogi dla długoterminowego zaangażowania naszej organizacji w ten tytuł. Ze względu na dane osobowe i zobowiązania umowne nie jesteśmy w stanie udzielić dalszych publicznych komentarzy w tej chwili. Pozostajemy zaangażowani jako organizacja na najwyższym poziomie profesjonalizmu i będziemy nadal wspierać naszych graczy, twórców i pracowników pomimo naszych narastających bolączek jako młodej organizacji. Kasad zdenerwowany tym oświadczeniem odpowiedział i bez pardonu rzucił sumy, jakie wisi Bleed, i jest to suma na poziomie 300 tysięcy dolarów, 130 tysięcy niewypłacone Apex od maja, dodatkowo 42 tysiące niewypłacone G2 od czerwca za oczywiście transfery, tam mówimy tutaj o Nexie, no i tym, co mówiłem wyżej, czyli Jake'em Nock. Dodatkowo 100 tysięcy niewypłaconych nagród pieniężnych, 15 tysięcy niewypłaconych Favenowi, 15 tysięcy plus Cerkowi, 10 tysięcy Faldenowi, no i plus 20 tysięcy mnie, czyli Kasadowi. No, sytuacja tragiczna, no skandal naprawdę na dużą skalę. No i to nigdy nie daje dobrych informacji, to jest bardzo smutna kwestia, bo no też wiemy, że cały esport może przez to na tym ucierpieć.
Organizacja ENCE zaprezentowała swój nowy skład. Kylar posadzony na ławce rezerwowych, natomiast do ekipy Glaive'a dołączył Kacperski i Neityu. W ramach przypomnienia, cały nowy skład ENCE to Glaive, Podi, Somedieyoung, Kacperski oraz Neityu. Rebels poznało swoich rywali na Elisa Master Espoo 2024. Turniej LAN wysokiego tieru rozpocznie się już 16 października i potrwa 4 dni do 20. Lato 200 tysięcy dolarów oraz mocne ekipy na turnieju. W grupie A mamy Mongol, Snip, Bait i Jano, natomiast grupa, która nas ciekawi bardziej, czyli grupa B to Rebels, Heroic, ENCE i 9Z. Polska drużyna zagra swój mecz na Heroic 19 października o godzinie 20 i będzie to mecz w systemie Best of 1. Dajcie koniecznie znać, jak oceniacie szanse Polaków na wygraną, czy też nawet wyjście z grupy podczas tego turnieju. A ja zostawiam wam jeszcze akcję dnia i mam nadzieję, że słyszymy się na kolejnych odcinkach.
That's it. Didn't spot him. Degster's AWP is such a problem, but nice. So is the AK of JL. A double kill from him. Nade lands square on the jaw of Degster and a flash to try and relocate. Well, he's playing a very dangerous game. iM not anticipating a second, kicks and trades the death of TeSeS. And JL's doing it all.
Three bullets.
Can he come up clutch? This would be monstrous. And JL, oh! Only needs the one! A one tap to the AWP.
Yeah, and you have to do it with bullets, right? So the fact that he's forcing something like that, I respect it because they need to take the duels. Now, Bit's going to walk on through, probably gets caught in timing here from kyxsan. No.
Oh no.
Okay, I got a dink off.
Yeah, so Bit's limited, and there is no Kevlar for that M4 elsewhere, so he's just going to do what he can with it. He drops in, not expecting that market window push, and yeah, NertZ does come through with it. Not easy to retrieve that M4, especially now not for iM. Goes down. Aleksib has found one elsewhere, but that bomb's coming B, and it is only NertZ.
NertZ is on his own.
If you can bring down NertZ, you can set up the post plant, but he's making it as difficult as he can. <laughs> Oh, four for NertZ, a five-man spray.